Film rozpoczyna się od młodej kobiety, Liz, która zmierza do tętniącego życiem centrum handlowego. Wygląda na zestresowaną i podchodzi do kasjera, wyjaśniając, że musi zwrócić karmę dla psa. Jednak kasjer informuje ją, że zwrot jest możliwy tylko wtedy, gdy produkt jest wadliwy. To rozwściecza Liz, która rozbija puszki o ladę, aby je uszkodzić. W międzyczasie brodaty mężczyzna o imieniu Aiden spokojnie obserwuje scenę z bliska. Później Liz wraca do swojego samochodu i chwyta kilka zakrwawionych kartek papieru, które wyrzuca na ziemię. W tym samym czasie Aiden dziwnie ją obserwuje ze swojego holownika. Następnie zaczyna robić jej zdjęcia aparatem Polaroid. Chwilę później Liz podłącza rurkę do układu wydechowego pojazdu i uruchamia silnik. Kładzie głowę z powrotem, gdy samochód zaczyna wypełniać się dymem. Wydaje się, że ma dość swojego nędznego życia i postanowiła zakończyć je. Jednak w momencie, gdy traci przytomność, Aiden biegnie jej na ratunek. Natychmiast wyciąga ją z samochodu, wkłada do swojego ciężarówki i odjeżdża. Wkrótce potem oboje docierają do odosobnionego gospodarstwa na odludziu. Aiden niesie nieprzytomną Liz do domu, a ta przypadkowo uderza głową o drzwi, więc on opatruje jej ranę. Następnie zabiera ją do swojej sypialni, gdzie kładzie ją do łóżka i wiąże jej ręce. Potem kładzie się obok niej w łóżku i wyobraża sobie, że jest inną blondynką. Następnego ranka Aiden robi jajecznicę i przynosi ją do Liz w sypialni. Kiedy ona się budzi, jest przerażona, że znalazła się w domu nieznajomego z związanymi rękami. Odmawia zjedzenia jajek, twierdząc, że jest weganką, co tylko rozwściecza Aidena. Liz mówi mu, że chce wrócić do domu i że jej ojciec jej szuka. Jednak Aiden reaguje agresywnie i nazywa ją swoją żoną, Helen. Przyznaje także, jak desperacko jej szukał. Liz jest zdezorientowana i próbuje wyjaśnić, że nie jest Helen, ale jej zaprzeczenia tylko bardziej go denerwują. W końcu niechętnie zgadza się, że jest Helen i twierdzi, że niedawno straciła pamięć. Po pewnym czasie Aiden wyjeżdża do pracy, a Liz wreszcie odczuwa ulgę. Próbując użyć telefonu w domu, odkrywa, że nie działa. Następnie próbuje wyjść przez frontowe drzwi, ale te są zamknięte. Zdesperowana Liz szuka innego wyjścia i w końcu znajduje tylne drzwi, które są otwarte. Jednak gdy tylko wychodzi na zewnątrz, dwa wściekłe Rottweilery pędzą w jej stronę, szczekając agresywnie. Przerażona kobieta ucieka do domu i zamyka się. Scena przeskakuje do retrospekcji sprzed jednego dnia, gdzie widzimy Liz mieszkającą ze swoją siostrą Jackie i szwagrem Danem. Siostry wyraźnie się nie dogadują i ciągle kłócą się jak szalone. Mimo to znoszą się nawzajem, ponieważ Liz nie ma dokąd pójść, a Jackie potrzebuje jej, aby zajmowała się jej dzieckiem. Później Liz kradnie naszyjnik siostry i wychodzi na rozmowę kwalifikacyjną, ale rodzinna suka podąża za nią na parking. Próbując ruszyć samochodem, Liz przypadkowo potrąca psa. Czuje się bardzo winna i natychmiast zabiera ranne zwierzę do weterynarza. Niestety lekarz informuje ją, że pies wymaga natychmiastowej operacji, która będzie kosztować $700. Ponieważ Liz nie ma tyle pieniędzy, idzie do lombardu, aby sprzedać naszyjnik siostry. Właściciel lombardu oferuje jej $450, ale ona nalega, że potrzebuje więcej. Oferuje jej więcej pieniędzy, jeśli z nim się prześpi, ale Liz z odrazą odmawia. Mężczyzna wychodzi na chwilę, a Liz kradnie zegarek z wystawy.
Po jego powrocie sprzedaje ten sam zegarek i udaje jej się uzyskać dodatkowe $150. Niestety, kiedy wraca do weterynarza, odkrywa, że pies już nie żyje. Po powrocie do domu, Jackie jest wściekła z powodu zaginionego naszyjnika. Oskarża Liz o kradzież, ale ona zaprzecza i idzie do swojego pokoju. Chwilę później Jackie przeszukuje torebkę Liz i znajduje dużą sumę pieniędzy. To tak ją rozwściecza, że atakuje siostrę w łazience. Żąda wyjaśnień, skąd wzięły się pieniądze, i w końcu Liz przyznaje się do prawdy o naszyjniku i psie. Po usłyszeniu tego Jackie jest jeszcze bardziej wściekła i wyjawia, że pies był jedyną rzeczą, która pozostała po ich zmarłym bracie Mikiu. Obwinia również Liz o jego śmierć i krytykuje ją za to, że nigdy nic nie zrobiła dobrze. Po chwili krzyków Jackie żąda, aby siostra natychmiast opuściła jej mieszkanie i nigdy więcej się nie pokazywała. W następnej scenie sfrustrowana Liz idzie na dach, gdzie przypomina sobie wizję Mikeja chodzącego po barierce i spadającego na śmierć. Okazuje się, że był to autystyczny chłopiec, a Liz miała się nim opiekować tego tragicznego dnia. Chwilę później Dan podchodzi do niej i grzecznie prosi, aby odeszła. Mówi, że mieszkała tu przez kilka miesięcy i powinna znaleźć własne miejsce. Liz zaczyna z nim flirtować i odkrywamy, że mają romans za plecami Jackie. Jednak tym razem Dan odrzuca jej zaloty i twierdzi, że kocha swoją żonę. Wracając do teraźniejszości, Aiden wraca z pracy, a Liz podaje mu niedogotowanego kurczaka. Po zjedzeniu kęsa, Aiden idzie do samochodu i przynosi bukiet kwiatów. Wręcza je Liz i dziękuje jej za powrót do domu. Rozwiązuje także więzy na jej nadgarstkach, co przynosi jej ulgę. Po kolacji oboje kładą się do łóżka, a Aiden próbuje się z nią kochać. Ona próbuje odmówić, ale on nalega, mówiąc, że jest jego żoną. Gdy nadal ją dotyka, Liz nagle mówi, że rani dziecko. Następnie ogłasza, że niedawno zaszła w ciążę z ich dzieckiem. Słysząc to, Aiden staje się bardzo szczęśliwy i zaczyna dotykać jej brzucha, aby poczuć ruchy dziecka. Pomimo tej radości, chwyta jej rękę i prosi, aby go zaspokoiła, co Liz niechętnie robi. W kolejnych dniach Liz nadal pozostaje uwięziona w domu, udając żonę Aidena. Opracowuje różne plany ucieczki, ale żaden z nich nie przynosi sukcesu. Szaleniec nawet zakłada jej na szyję od psa, twierdząc, że to naszyjnik, który jest prezentem od niego. Pewnego dnia, po wyjściu Aidena do pracy, Liz wspina się na komin domu i pisze słowo pomoc za pomocą mąki. Następnie wraca do środka i odkrywa nagranie wideo z Helen. Na filmie Helen jeździ konno, a gdy Aiden ją nagrywa, ona go obraża, nazywając nieudacznikiem i szaleńcem. W kolejnym nagraniu kobieta podchodzi do śpiącego Aidena i mówi mu, że go kocha, ale nie może spędzić życia z takim mężczyzną. Następnie scena przenosi się kilka tygodni później, gdy nadeszła zima, a Liz nadal jest uwięziona w domu. Aiden ponownie związał jej ręce i nie pozwala jej nawet korzystać z łazienki. Zamiast tego przynosi jej miskę do oddawania moczu w sypialni. Pewnego dnia zdesperowana Liz próbuje przeciąć linę nożem, ale rani palec w trakcie tego. Zaczyna krzyczeć z bólu, a Aiden natychmiast wpada, aby ją sprawdzić. Korzystając z sytuacji, Liz wyjawia, że traci dziecko i sugeruje, że powinni pojechać do szpitala. Aiden jednak odmawia i decyduje, że sprowadzi lekarza.
Później idzie do swojego lekarza rodzinnego, Holdena, i błaga go, aby zbadał jego żonę. Lekarz jest zdezorientowany, ponieważ wie, że Helen dawno go opuściła. Jednak kiedy Aiden dalej nalega, starszy mężczyzna niechętnie zgadza się pojechać do jego domu. W drodze dr Holden pyta Aidena, czy codziennie bierze swoje leki, ale ten nie odpowiada. Wkrótce docierają do domu, gdzie lekarz jest w szoku, widząc nieznajomą kobietę, którą Aiden nazywa Helen. Szybko ocenia sytuację i każe Aidenowi zagotować wodę w kuchni. Następnie rozmawia z Liz na osobności i dowiaduje się, że jest tutaj przetrzymywana jako zakładniczka. Holden obiecuje jej pomoc, ale wtedy Aiden pojawia się z wodą. Lekarz informuje go, że jego żona ma zator i musi natychmiast trafić do szpitala. Kiedy Aiden odmawia, dr Holden próbuje go znokautować, wstrzykując mu środek uspokajający. Dochodzi do szamotaniny, ale lekarz jest już tak stary, że nagle dostaje ataku serca i umiera. Widząc to, Liz jest przerażona, ale Aiden wciąga ciało na zewnątrz i zostawia je na podwórku. Następnie wraca do środka z odkurzaczem, twierdząc, że sam usunie zator. Liz odmawia, co prowadzi do walki między nimi. Podczas walki wykorzystuje wiązania na rękach, aby udusić Aidena i go znokautować. Następnie szybko się uwalnia i przywiązuje go do łóżka. Następnie Liz opuszcza dom z nożem, a nagle zjawiają się dwa psy, aby ją zaatakować. Jednak broni się i zabija jednego z psów. Widząc to, drugi pies boi się i nie odważa się do niej podejść. Liz wsiada do holownika i postanawia na dobre opuścić to miejsce. Jednak uderza pojazdem w garażu, co powoduje, że utknął i uniemożliwia dalszą jazdę. Widząc swoją tragiczną sytuację, Liz czuje frustrację i wybucha płaczem. Rano idzie sprawdzić Aidena, który już się obudził i jest bardzo zły. Prosi ją, aby go uwolniła, ale ona odmawia i postanawia dać mu doświadczyć jego własnej medycyny. W kolejnych dniach zaczyna się nim opiekować i go karmić. Liz znajduje w szafce jakieś lekarstwa, które wydają się bardzo dziwne. Mimo to zaczyna podawać mu leki, mając nadzieję, że utrzymają go pod kontrolą. W tym czasie zaprzyjaźnia się również z drugim psem, a wspólne spacery zaczynają ich zbliżać. Liz stopniowo zaczyna cieszyć się nowym życiem i uświadamia sobie, że nie jest takie złe. Pewnego ranka, gdy Aiden się budzi, pyta Liz, gdzie jest jego żona Helen. Zastanawia się, czy jest w szpitalu i czy Liz jest jego pielęgniarką. To wprawia Liz w konsternację, a ona szybko zdaje sobie sprawę, że Aiden musi cierpieć na chorobę psychiczną. Zauważa nagłą zmianę w jego zachowaniu, a on już nie jest tym gniewnym człowiekiem, którym był wcześniej. Okazuje się, że leki, które mu podawała, zadziałały i wrócił do normy. Po tym Liz wyjaśnia całą sytuację Aidenowi, a on przeprasza, jeśli kiedykolwiek ją skrzywdził. Otwiera się również na temat swojego stanu, wyjawiając, że przestał brać leki po odejściu żony. Liz zabiera go do łazienki i goli mu brodę. Po prysznicu Liz patrzy na niego z czułością i mówi, że wygląda młodziej, niż się spodziewała. Od tego momentu zaczynają się dogadywać. Liz uwalnia Aidena z łóżka, ale nadal związuje mu ręce na wypadek, gdyby znowu oszalał.
Kiedy pyta o swojego drugiego psa, Liz wyjaśnia, że sam go zabił, bo nienawidził zapachu odchodów. W kolejnych dniach Liz i Aiden zbliżają się do siebie, a ona uświadamia sobie, że nie jest taki zły, kiedy bierze leki. Zaczyna do niego coś czuć, a on również zaczyna ją lubić. Pewnego wieczoru daje mu Valium, aby dobrze spał i nie budził się w środku nocy. Gdy Aiden zasypia, Liz zaczyna kopać grób na zewnątrz, aby pochować lekarza, którego ciało leżało na otwartej przestrzeni od kilku dni. Jednak podczas kopania nagle podjeżdża samochód przed domem, a Liz ukrywa się. Zauważa, że z samochodu wysiada Helen i podchodzi, aby się przywitać. Helen jest zaskoczona, widząc obcą kobietę w swoim domu, ale Liz przedstawia się jako przyjaciółka Aidena. Potem Helen wchodzi do domu i jest w szoku, widząc Aidena związanego. Wpada w szał i oskarża Liz o przetrzymywanie jej męża jako zakładnika. Ale Liz również kontratakuje, oskarżając ją o porzucenie chorego męża. Wyjawia, jak Aiden oszalał i nawet zabił rodzinnego lekarza. Twierdzi, że Helen nigdy nie zależało na Aidenie i wróciła tylko po dom. Słysząc to, wściekła Helen próbuje zadzwonić na policję, ale Liz natychmiast nokautuje ją latarką. Następnie zakopuje kobietę żywcem obok ciała doktora. Potem zamyka grób, kładąc na wierzchu ciało martwego psa. Następnego ranka Liz wita Aidena, który wspomina, że słyszał Helen we śnie. Jednak ona mówi mu, że to tylko jego wyobraźnia i podaje mu leki. Chwilę później Aiden zauważa samochód swojej żony przed domem i jest w szoku. Pyta Liz o to, a ona wyjaśnia, że samochód stał tam, odkąd przyjechała. Sugeruje, że jego umysł zablokował widok auta, gdy pomijał swoje leki. Słysząc to, Aiden nadal jest zdezorientowany, ale decyduje się jej uwierzyć. Liz następnie proponuje, aby pozbyli się samochodu, aby mógł całkowicie zapomnieć o Helen. Kiedy się zgadza, Liz w końcu usuwa więzy z jego rąk, twierdząc, że nie są już potrzebne. Po południu ładują samochód na holownik i wyjeżdżają z domu. Po chwili zatrzymują się na punkcie kontrolnym policji. Oficer pyta ich o doktora Holdena, który zaginął od kilku dni. Aiden staje się zdezorientowany i przypomina sobie, że widział lekarza kilka tygodni temu. Ale Liz przerywa, wyjaśniając, że doktor Holden jest ich lekarzem rodzinnym, ale nie widzieli go od dłuższego czasu. Kiedy zostaje zapytana o swoją tożsamość, przedstawia się jako żona Aidena, Helen. Kolejna scena pokazuje Aidena i Liz, jak remontują dom, aby był lepszy. Wydają się bardzo szczęśliwi i kochają się na podłodze. Scena przenosi się kilka tygodni później, gdy widzimy Liz w zaawansowanej ciąży spacerującą po domu. Niedługo potem przychodzą dwaj detektywi i proszą o spotkanie z Aidenem. Liz informuje ich, że jest w pracy i pyta, o co chodzi. Wyjaśniają, że prowadzą dochodzenie w sprawie zaginięcia Helen i pytają, czy mogą się rozejrzeć. Liz niechętnie się zgadza, a detektywi zaczynają przeszukiwać dom. Na podwórku znajdują świeżo przekopaną ziemię i zaczynają kopać. Okazuje się jednak, że to tylko łapa psa, co przynosi ulgę Liz. W ostatniej scenie widzimy, że minęło trochę czasu i Liz urodziła chłopca. Robi zdjęcia Aidenowi i dziecku i wszyscy wydają się szczęśliwi razem. Aiden jest zaskoczony rudymi włosami dziecka, ponieważ żadne z nich ich nie ma, ale Liz wyjaśnia, że to musi być gen recesywny. Aiden naiwnie jej wierzy, nie wiedząc, że ojcem dziecka jest dawny kochanek Liz, Dan.